W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O odnowienie wiary, nadziei i miłości. Proszę Was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym. Abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Proszę Was o to przez pamięć i przez potężne wstawiennictwo Boga Rodzicy. Maryjo, dziękuję Ci za to, że od wieków opiekujesz się naszym narodem. Dziękuję, że zachowaliśmy wiarę mimo wszystkich dziejowych zawirowań. Dziękuję za wszystkie łaski, które wypraszałaś Polsce i Polakom w najtrudniejszych chwilach i za to, że możemy dziś bez przeszkód chwalić Boga. Proszę Cię dziś o to, byś wyprosiła nam wszystkim u swego Syna odnowienie wiary, nadziei i miłości. Proszę o łaskę osobistego spotkania z Chrystusem dla każdego w naszej Ojczyźnie. Wejrzyj na przeżywających trudności w wierze i szukających szczęścia z dala od Boga. W sposób szczególny polecamy Ci wszystkich, którzy walczą z Twoim Synem, którzy wiarę wyśmiewają, którzy z niej kpią, którzy starają się ją zniszczyć. Spraw, żeby ich serca zostały skruszone Bożą miłością. Spraw, by wszyscy w naszej Ojczyźnie oddali należną cześć Zbawicielowi. Królowo Polski, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.